No siema, tęczowe świry. My dzisiaj tak trochę z przyczajki podglądamy, jak Gracjan śpi i jakoś strasznie chrapie. Muszę dograć tutaj, tak jak mówiłem, turę, bo chciałem grać gdzieś około po 3 dni w każdej rodzinie, żeby coś się działo w tych rodzinach, a nie tylko takie puste dni. Więc dzisiaj sobie dogram tą 3-dniową turę, czyli 2 dni simowe przegram i to będzie wszystko na dzisiaj. Chyba że może jeszcze wybiorę, kim zagram w przyszłym tygodniu. Nie spodziewam się, że Marianna wstanie pierwsza, ale cóż, babuszki tak mają. Zrobimy poranne czynności. Jak widzicie, pierwszych błędów już się pozbyłem. Takich spraw technicznych z rozdzielczością i wykorzystaniem karty graficznej, która istnieje w rzeczywistości, a gra jej nie rozpoznawała, też zrobiłem. Wrzuciłem chyba mod na pracę. Tak, działa, bo nie pamiętałem, pamiętałem, że pobrałem, ale nie pamiętałem, czy wrzuciłem. Nad tym się dzisiaj rano głowiłem przy kawie, ale jednak jest. I coś tam chyba jeszcze wrzucałem, ale nie pamiętam. No i jak widać, prostokąty znikły. Gdybym wiedział, że to chodzi o takie rzeczy, to po prostu, ale zresztą po grafice widać, że jest lepiej, bo rzeczywiście wtedy było troszeczkę jakoś tak niemrawo, a teraz jest o wiele, wiele, wiele lepiej. Czy wszyscy dzisiaj idą do pracy? Wszyscy, to znaczy dwie osoby. My z tym Gracjanem wczoraj zrobiliśmy te zadanie. Ja w ogóle, wiecie co, tak zaznaczyłem przez studia, ale ja nie miałem studiów. <laughs> Nie miałem studiów z dodatków, więc ja nie wiem, jak wygląda wyjazd na studia, więc będę musiał chyba na Sims Wiki poczytać, jak to działa. Nie będę już rozpalał w tych kominkach. A skoro ty wstałaś, to może ogarnij. Wykąp też Lucynkę, bo to jest aż straszne, że ona tak śmierdzi cały czas. A mi się cały czas wydaje, że w zeszłym odcinku ta Lucynka była wykąpana. Ogrom się też tak nie wiesza. O Jezu, ale mam ochotę przeciągnąć jak w czwórce te talerze do zmywarki. Brawo, tak, też się z tobą cieszę. Tak się zastanawiałem, czy Marianna nie chciałaby sobie ułożyć życia na nowo? Co tu jest o Mariannie? Marianna zawsze miała poczucie, że mogłaby zrobić więcej w swoim życiu. Wspierała męża jak tylko mogła, ale tak naprawdę nigdy do końca nie pojęła, dlaczego to jej nie jest zachęcane do kandydowania w wyborach po śmierci brata. Teraz w podeszłym wieku jedynie co może zrobić, to pomóc synowi w trudnych obowiązkach burmistrza. Dobrze, ale czyli ona się czuje taka niespełniona, więc mi się wydaje, że właśnie, ale w ogóle ona ma bardzo dużo charyzmy, logiki, jeżeli chodzi o tę karierę, więc mi się wydaje, że tutaj ja będę się bardzo starał, żeby ona jednak do końca swojego życia gdzieś tę karierę sobie trochę rozwinęła, bo widać, że jest taka niespełniona. O Boże, ten pies jest obrzydliwy, zsikał się tutaj, zgań za tarzanie się w brudnych kałużach potem od razu. No i wiecie, ona jest taka niespełniona po prostu, bo z opisu już widać, że ona... O, tym razem pobiegł. Z opisu już wynika, że ona jest taka, wiecie, wykorzystana w sumie. No jak można być wykorzystany, bo być może się na to godziła, no ale wiecie o co chodzi, że pomagasz komuś, a zapominasz zupełnie o sobie. Ona nie wykąpała tego psa, może tu nie idzie dojść z tym psem. Bo nie patrzyłem i dlatego jest tak trochę... Teraz nie przyszedł.
Ale zobaczymy, bo mi się wydaje, że może ten pies nie może wejść. No ty, skoro już wstałeś, no to idź zrób to śniadanie. Zawsze u mnie Simowie jedli płatki, w ogóle super. Szkoda, że w ogóle w czwórce płatki chyba nie są jako takie danie śniadaniowe, tylko raczej jako taka przekąska, wydaje mi się. No, jakaś lekka ścinka. Muszę poczytać, czy to już tak u mnie będzie, bo ja pamiętam, że coś było, że Simsy 2 nie wykorzystywały jakiejś ilości RAMu pełnej dostępnej. Super pies myśli ogólnie o... No dobra, nieważne, ale wydaje mi się, że to będzie ten problem. Więc jedynym miejscem, gdzie jest tak więcej miejsca, byłoby tu. Nie mam pomysłu, bo była taka wanna. To jest jakoś tak fajnie podzielone. A nie ma tej wanny, ale taka by mogła chyba stać na zewnątrz. Mi się wydaje, żeby tego psa kąpać. Matka, zrobiłaś te płatki? Zrobiłaś. Dlaczego oni nie jedzą? No chodźcie jeść, bo potem będzie płacz, że wszyscy są głodni, że nikt nic nie zjadł i tak dalej, i tak dalej. No już mogłaś dokończyć tę gazetę. Podoba mi się, że Simy w dwójce są takie, że każesz im coś zrobić i oni idą to zrobić. Autobus pewnie już podjechał. Co teraz? Nie, na pewno nie. <laughs> Czyli jednak sprawdziło się to. O, już widzę tę piżamkę, już wiem, o co chodzi. Super. Brakowało mi serio ciąży tutaj. No to jedz, żebyś nie umarła. No i co? Będzie ciekawie. Będzie ciekawie, chociaż teraz tak trochę chamsko, ale jak Marianna sobie umrze, no to mamy pokój wolny w sumie, więc nie jest aż tak źle. Marianna w ogóle taki ma jakiś taki dziwny styl, co ona w Rio de Janeiro się tam ten tego. Zjadłeś te płatki? On więcej gada niż je, więc będzie spóźniony do tej szkoły na maksa. W ogóle czymś dojedzie potem? No mają dwa auta, więc w sumie okej. Jacy wszyscy zszokowani. Dwójka jednak miała tą mimikę twarzy ogarnięte. W trójce mi się wydaje, że było jakoś tak trochę słabo. Weź tego psa trochę ogarnij, bo już mnie wkurza. Lucynka, poza słodkością to nie jest z tobą zbyt dobrze. Nie wiem, czy można było sterować psami, czy się wpisywało kod. Chyba się wpisywało kod. O, idzie przynajmniej. Co zobaczymy, czy się uda tym razem. No jak on biegnie, Boże. Powitaj listonosza. Uda się? Dobra, teraz chyba się uda. A ty, mój drogi, odjechał ci już ten, to jedzie do szkoły. A to dopiero od 15. O, to listonosz coś przyniósł. Chyba rachunki, co? Bo jest wtorek. Chyba tutaj we wtorki są rachunki. Dobra, jest sprzątaczka, więc ona nam i tak tam posprząta. Zapomniałem w ogóle o niej. Ale my sobie weźmiemy pocztę, jak już wykąpiemy tego psa. Lucynka w ogóle się nie mieści tutaj. Dobra, problem rozwiązany. Jej się chce bardzo do toalety. Boże, no tak, bo oni w tej ciąży to... Idź do tej toalety. Ja bym chciał, żebyś się posikała i miała to wspomnienie. Aha, tu tak... A nie, działa. O nie, no wlazła jeszcze jej tam. I teraz pewnie już się w ogóle sikasz. Do góry. Gdzie już jesteś? O, już siedzisz. Dobra, super. Wiesz co, wykąp się i trochę się ogarnij, bo widzę, że już się zaczyna ta walka o twoje życie. Marianna nie ma nowych e-maili, no przykro mi.
Bo w jakich czasach można osadzić Simsy 2? To jest początek lat 2000, że wiecie, tak jakby... Nawet nie. Kiedy pierwszy iPhone? Nie wiem, czy pierwszego iPhone'a można uznać za taki początek w ogóle tej ery całej smartfonów, ale wydaje mi się, że to jest 2000 któryś, na pewno nie w 90 którymś, bo na bank nie. To wydaje mi się, że to jest taki początek lat 2000, więc rzeczywiście to takie spamowanie na mailach nie musiało być jeszcze takie aż bardzo. Głód, no to idź coś zjedz. Cały czas chcę nim klikać, nie wiem, wydaje mi się, że miałem kiedyś jakiś kod i tak to musiało działać. A ty nic do pracy tak jakby nie potrzebujesz? Nic, nic, nic? Nie, ona nie ma żadnych wymagań w ogóle na levelu trzecim? Trochę dziwne, no ale okej. <laughs> W ogóle... Aha, ale była sprzątaczka, nie? A nie, jeszcze jest, dobra. Tak, weź sobie te płatki jeszcze raz. Bo już myślałam, że sprzątaczka, wiecie, zlała to. Mam nadzieję, że się za to zabierasz. No, super. Ale ten pies dobrze, że wybrał sobie takie jedno miejsce. A tu jest jeszcze telefon, to bardzo dobrze. Kim ona jest? Witaj, Marianna. Twoja zachłanność w poznawaniu i obserwowaniu otaczających nas mediów jest podziwu godna. Kim bylibyśmy, gdyby nie zgłębiali filmów i książek, jakie nas bawią? Przyłącz się do innych entuzjastów. A, to jest jakiś klub. Na tę chwilę to my, wiesz, odbieramy sobie telefon, a ty sobie idź już. Ktoś do niej dzwoni, dobra, okej. Błażej azyl. Dobra, sprzątaczka się wynosi. Ja w ogóle chyba wyłączę te filmiki, bo one mnie denerwują. Gdzie to się robi? Dobra, nie wiem, gdzie to się wyłącza. Kiedyś się dowiem. Na tę chwilę darujmy sobie to. Ty Błażejowi Azylowi doradzasz w sprawach małżeńskich. Zadzwonię do najstarszej pryczy w mieście i dowiem się, jak przeżyła do śmierci męża w związku. Oni chyba jednak planują morderstwo, bo to była jakaś bomba atomowa. Nawet czy oni się troszeczkę polubili? Tak. Ej, ona z Łukaszem Azylem to ma jakąś chemię. To jest ciekawe. Gdzie poszła nasza ciężarna? Spać. No w sumie niech ona się położy, już mi to za bardzo nie ten, ale ona jest, wiecie, taka bliska śmierci. Ale ona zjadła te płatki, ten głód jej wcale nie podrósł. Masz jeszcze czas, moja droga? Masz jeszcze czas. Weź, podaj drugie śniadanie i zrób coś takiego bardziej... Zrób te hamburgery, bo one będą takie bardziej pożywne. Dobra, pójdziesz do pracy potem. Do której on chodzi do szkoły? 9:13? I ma 6 minus, ale wstyd. Boże, pewnie nie odrobiłeś tych lekcji, co? Aha! Idealne miejsce na to. Idealne, no to odrób to od razu, żebym ja o tym nie zapomniał, bo... Ale ty chcesz być artystą? Naprawdę? To jest twoje życiowe marzenie? On coś tam z czarną magią, więc on by mógł się nawet zaprzyjaźnić z tą czarodziejką, potem zginąć czarownicą, czarodziejką. Zainteresowanie, kultura, jedzenie, przestępczość, okej, rozrywka, pieniądze, okej, to czaję. Okultyzm, aha, okultyzm bardzo. Podróże, fantastyka naukowa. Więc on by mógł bardziej zostać naukowcem w takim wypadku. Odrabianie lekcji na trawie zimą przed domem. Ale nie pojechała w końcu do tej pracy, tak? Aha, bo na sobie... No dobra, zjedz sobie tego hamburgera, już ci nie będę... W ogóle tak...
Kompletnie nie zwracam uwagi na to, czy oni idą do tej pracy, czy uda im się zdążyć. Może dlatego, że w czwórce te auta nie podjeżdżają, tylko Sim idzie do króliczej nory i znika na końcu działki, a tutaj jednak to auto może ci odjechać i wtedy musisz po prostu albo kliknąć na Sima samemu, żeby szedł pieszo, albo jechał autem, inaczej on się tam nie wybierze. I mam to po prostu gdzieś. Mogą być takie opcje, rzeczywiście, ma to jakiś sens. I to, że tutaj w ogóle trzeba, wiecie, sprzęty wyłączać, bo oni sami tego nie robią. To jest denerwujące. Dobra, staruszka, idź do pracy, bo jest godzina spóźniona. Ty się trochę wyspałaś. Hej, Maksymilian, czy nadal jesteśmy przyjaciółmi? Kto to jest Maksymilian? A, ty jesteś Maksymilian. A rzeczywiście pospadało trochę. A możemy do nich zadzwonić na przykład? Zadzwoń do tej Edyty Azyl. Zadzwoń do Sim. Widzę, żeby ta nasza przyjaźń się utrzymało, bo jednak jemu to jest potrzebne. A przywiózł z pracy przyjaciela. Po co w ogóle? Daj spokój. Jak ona się nazywa? Albo wyglądała chociaż. O, udało mi się. Bo przecież tak to bym nie wiedział. No tylko rozmawiaj. Ojej. <laughs> Ktoś dostał naganę. <laughs> Chyba jednak nie udaje się tej kariery ogarnąć, jak ja ich będę tak do pracy wysłał godzinę później. Tamten nas podciąga. Ja wciąż nie ogarnąłem tej poczty. Można zmienić strój, tak? Wystrój się, okej. Jaka w ogóle tutaj rozmowa się toczy, niesamowita. Wydawało mi się, że dźwięk tak się jakoś dziwnie złożył, że był dźwięk, jakby przeklnęła po polsku. Dobra, jak ci tu stoi, to idź tutaj weź ten prysznic. O Boże, Lucynka pies. <laughs> Lucynka dopiero pierwszy raz w swoim kojcu śpi, masakra. Więc tutaj się jakieś dzieci, Boże, rzeczy ciekawe dzieją. Powiedzcie mi, gdzie ja mam ten komputer? Prezent otwierałaś ty. O, jak już mamy, to już go postawię. To modem podobno można wyłączyć, ale nie wiem, może ja nie będę wyłączał, bo ktoś nie będzie miał kompa i potem będę miał problem, żeby zarobili na niego. Chociaż też trochę dziwne, że przychodzi koleś i daje ci kompa. Jakby w tej rodzinie mi to za bardzo nie zmienia, bo oni mają hajsu jak lodu. Nie wiem jak ja to zrobiłem, że ten ekran nagle się tak obrócił, tak szybko i w ogóle. Bardzo długo jedzą. Marianna, ty to zarabiasz takie pieniądze, że to ledwo na przeżycie. Ale nie, nie pójdziesz już spać. Idź do toalety ewentualnie. Dobra, idziemy po te, czyli rachunki, podejrzewam. Ty posprzątaj i zachowaj resztę. Boże, bossów ta zima. To rachunki, tak? Chyba tak. Da się to od razu zapłacić? Nie idź tam z tym. Połóż tutaj, od razu zapłać i od razu przynieś gazetę do domu. No też jestem przeokurzona, w piżamie to robi. A ty kim jesteś? Jesteś kim? Stefan Tubylec. O mat. Zauważyłem, że są ścinki, jak słońce gdzieś tam znika, bo to tak nagle się robi ciemno. Dzisiaj jakieś takie z tą babcią. No zabawę rzeczywiście masz małą, więc sobie tam pooglądaj. Matka pewnie szła spać. A nie. Tam gazetę niesie. Ciekawe gdzie. No w sumie oni często w toalecie to robią, ale jak już tutaj jesteś, to weź się ogarnij, a potem idź sobie pograj. Co? Zamów, co? A właśnie, a to było już zagraj w Sims 3.
W ogóle tutaj trzeba jedzenie zamawiać. To dobrze, że to kliknęłam przez przypadek, to zobaczę, jak to działa, bo nie pamiętam. A co ty chcesz robić z tym psem? A może go wyprowadzić? A, tak to się robi. A, okej, no to to jest banał. Oni w ogóle wszyscy by mogli pobiegać bieżnie, trzeba je kupić. Czy to jednak będzie początek lat 2000, bo to w Stanach jakoś tak ruszyło, że to przywożenie jedzenia do domu. To jest najbliżej drzwi, więc odbierz przesyłeczkę. Ale masz brzydki płaszcz. Nie odbierzesz tej przesyłki, aha, bo ona teraz będzie się motała, gdzie ma stanąć. No dzięki, Jolo, mleka nie zamawiałem. No i ale teraz byś mogło ten... A, bo ona czeka na napiwek. To daj jej piątaka. A, nie dasz jej, bo już poszła. No trudno, ale trochę za szybko poszła. Mogę jeszcze chwilę poczekać, bo ile wstała tu? 2 sekundy? Bo ja widzę, że wszyscy są na granicy bycia po prostu grubasami. Dobra, babcia będzie pierwsza, która zacznie ćwiczyć, bo jak widzicie, ona za chwilę dosłownie tylko coś zje i już będzie... Czemu spałaś w ogóle ze swoją synową? To jest trochę dziwne i nie rób tak. Nie rozumiem. Ten pies znowu się tu załatwił. I ja nie mogę tego momentu wychwycić, a teraz nie mogę go zganić za to, bo to już... O, zgań za zabawę z innymi. Ops, na tabie się żarandole tutaj. A nie, cały czas jest żarandol. No dokładnie, niech się weźmie za siebie. Nie pamiętam, czy to długo będzie trwało. Nie, ale wiecie, nie mogę przesadzić, bo jakaś umieśniona babcia też jest taki troszeczkę dziwne. No, ale już jest na takim poziomie, że już jest okej. Kto tu śpi? Jezu, macie swoje łóżko. No tak, bo dzisiaj wszyscy śpią w jakichś w ogóle chorych łóżkach. Podejdź tu, dlaczego nie możesz tu spać? Śpi w piżamie, śpi w piżamie. A bo już jest późno. Babuszka, idź się tam ten tego i potem idź spać. Ale no normalnie, co dzisiaj oni z tymi łóżkami, to jest po prostu tragedia jakaś. Szybciej. Halina. No nie Halina, Marianna. Czemu jest jej tak gorąco? Że prysznic był taki, czy że co? A nie, no bo ona ćwiczyła przecież, Jezu. Mamy nowy dzień, tak na maksa nam zaśnieżyło wszystko, jest jakaś chyba zamieć nawet śnieżna, można powiedzieć, bo pada mi w domu, ale to chyba zależy od tego, jak daleko mam kamerę. O Jezu, tyle łazienek, ale wszyscy się pchają zawsze w tym samym momencie do jednej. No dlaczego mi to tak ten śnieg tu ten? To tak było? Naprawdę i tam wlazło, Boże. Możecie jeszcze na dole skorzystać, tam w ogóle się tu rozłożył. Nie jesteś głodny czasami? Ale ty pierwszy raz się nie spóźnisz. Czemu lecisz oglądać śnieg? Nie idziesz spać, idziesz coś zjeść. Babcia jest w toalecie i jej nic nie potrzeba do życia, do szczęścia. A czemu on nie idzie do szkoły? Bardzo lubiłem ten strój ciążowy. Nie wiem czemu, ale uważam, że jest najładniejszy, bo jest jeszcze taki z fioletem i z szarymi spodniami, to zawsze moje simki tak brzydko wyglądały. Ale nie wiem, czy to się czasami nie dopasowuje do koloru włosów. Bo zawsze jak była ruda, to zawsze miała ten fiolet, albo jak miała takie ciemniejsze włosy. Coś mi się kojarzy, że tylko blondynki coś takiego miały. Babuszka, weź sobie zjedz. Ja potem się dziwię, że oni są grubi, jak oni nie są głodni, a ja każę im po prostu Na siłę. Ty nie idziesz do pracy? Idziesz. To idealnie przed pracą mógłbyś jeszcze pobiegać. I pójść śmierdzący. I tak ci nikt nic nie powie, bo jesteś prezydentem. A bo teraz jej urośnie brzuch taki maksymalny i potem urodzi, tak? A właśnie, musimy pomyśleć o jakiejś kołysce, tak? O Jezu. Wszystkie rzeczy jej się anulowały. Dobra. Trochę pobiegałeś, więc może coś ci dało. No, coś się tam zmieniło. Ona może w ciąży? Może. No, widzicie? Da się, da się. Będzie mi tak ciężko nadać imię temu dziecku. Z tego względu, że nie wiem, jakie są imiona na mieście, nie chciałbym powtarzać, bo tych simów też tu nie ma jakoś mnóstwo. To nie będę robił tak jak w Legacy, że będę patrzył, kto ma imieniny, tylko będę sobie po prostu, wiecie, nadawał tak z marszu. Babuszka sprzątnij i weź jeszcze to odłóż. Mogłyby coś, wiecie, pogotować. Tosty z serem. Szerem. Tosty z szerem. A ty zrób kanapki z szynką. To wiesz co, jednak nie biegaj. Sprzątaczka chyba kończy pracę. No i już się zaczyna. Ale ten telefon często dzwoni. Aha, bo to są siki, tak? Hej, Dorota, czy Marianna może podejść do telefonu? Nie, teraz nie. Teraz Marianna będzie krzyczała na psa. Dobra, idź spać, nie wiedziałam, że ty jesteś umierająca. Widzicie? Nie pilnowałem jej i tak się skończyło. Mam nadzieję, że ten pies się w końcu nauczy. A, no bo oni tutaj godzinę wcześniej aż do tego domu, tak? Do tej pracy się ogarniają. Gracjan przeprowadził dzisiaj koleżankę. Dobra, zobaczymy, czy jednak nie gej. A ja obstawiałem, że gej na maksa. Wagabunda? Zosia Migiel. Zjedz sobie z Zosią Migiel. Nie, to nie jest, bo po co? Ona ją obudziła tym telewizorem? Ty też jesteś głodna, chodź zjedz. Załatw się i idź spać, bo umrzesz. Niech ona już urodzi. Tego nie da się wyciszyć, bo to jest jakaś tragedia. O, Marianna, nie będziesz spóźniona do pracy chociaż raz. Ta się tam dobrze bawi. Co? Zasnęłaś. No przykro mi trochę. Obudź się. Serio? Będziesz teraz to robiła co sekundę. Dorota jej nagle hobby kulinaria jej się odpala. Obudź się! Dobra, wiesz co? Koniec jedzenia. Ona jeszcze mi gdzieś padnie. Muszę jakoś wyciszyć te wszystkie dźwięki w grze, bo to jest po prostu jakaś masakra. O, od razu lepiej, bo tak to mi po prostu dzwoni w uszach. Zdążysz dojść? To jest twoja misja? Zdążyła. Dobra, nie musicie być przyjacielami rodziny, już mnie nie denerwujcie. On wraca z pracy, oni nagle sobie przypominają, że on żyje. Podkładaj te resztki, chociaż to jedno zostaw. Sprzątnij sobie. I póki nie ma wszystkich w domu, albo nikt nie chce iść do łazienki, to się wykąp i odrobię lekcję. W ogóle ta twoja koleżanka, to ty jakoś tam ją ten tego? Kupić odtwarzacz MP3, Boże. To są naprawdę... <coughs> Przepraszam. Naprawdę lata 2000. Ale znasz Boże jas. Już mam jakiś plan, ale nie wiem jeszcze jaki. Muszę pomyśleć. Dzwoni telefon, ktoś go odbierze. Halo. Odbierze ktoś ten telefon? To jakich ludzi poznaję tutaj w ogóle. Wagabunda dzwoni znowu. Ona znowu chce coś z matmy liczyć na bank. Już jestem ciekaw, o czym będę gadać z wagabundą. A dlaczego wagabunda akurat do niego? O, jak w odosobnieniu, żeby tutaj nikt nie podsłuchał. No, słuchamy. Coś mi się tu ten zmieniło.
Ktoś przyszedł. Kto to jest? To będzie ten Błażej Azyl. Boże, ta gra mnie podsłuchuje. Dobra, nieważne jest wagabunda. Przyszedł Błażej. Skoro to samo się robi, to czemu ja nie mam tego zacząć? Dobra, i tak o niczym z nią nie gadałeś. Niech ona sama się tej matmy uczy, a nie ciebie wykorzystuje. Dokładał jakąś bardzo zdziwaczałą kostkę Rubika. Co się dzieje w tej grze? A to kto to jest? Mieczysław. Błażej Azyl. Ja musiałem teraz pauzować. I ktoś mi teraz stara się wmówić tak, że tutaj wcale nikt nie zarzucił tęczowej płachty, bo tak jakby nie wiedziałem jeszcze, żeby faceci hetero się witali z buziaczkami, i chyba że są bardzo pijani, to wtedy oni bardzo mają takie homoseksualne ciągoty, ale nie w takich sytuacjach. Dobra, to się samo w sumie rozwiązało. Zobaczmy, co oni sami będą z siebie tutaj próbowali robić. Grają w łapki, byleby się dotykać. Dobra, ja w ogóle nic nie sugeruję, nic nie będę tutaj mówił, ale myślę, że tym akcentem zakończę ten odcinek. Przegrałem te dwie tury, niesamowicie długo to trwało. Co oni robią? Nie wiem, co oni robią. Wszyscy poszli, więc ja też idę. Ups, obaliłem lampę. Ja zachęcam was serdecznie do komentowania i subskrypcji mojego kanału, jak i lajkowania moich publikacji, co zwiększa zasięgi, dzięki czemu ja jestem szczęśliwszy. Mam nadzieję, że ja wam troszeczkę rozrywki zapewniłem, więc wy możecie zapewnić mi trochę szczęścia i do zobaczenia już w czwartek. Tak, w czwartek. Cześć.